Siemano, witam serdecznie w Dokkanie. Dziś omówię troszeczkę evenciki. Zrobię multi-summona na nowym summonie. Znaczy jeszcze myślę o tym, ale <laughs> teoretycznie go zrobię. Ale na razie omówię evenciki, znaczy no evenciki. Oraz jeżeli zdążę, to w tym filmiku albo w następnym filmiku omówię postacie, które dostały E Z A tak po szyb-, na szybko, chociaż już to wcześniej robiłem, ale jako że znowu można wybrać jakąś postać i wyszły ostatnio nowe Extreme Z Awaken do postaci, to może warto o tym wspomnieć. Ale na razie przechodzimy tak, login, bonus, tam jakieś dwa czy coś takiego Dragonstone dziennie, więc się logujcie, odbierajcie to. E, misje, więc warto też w misje zajrzeć, one są podobne, dzienne są podobne do tego co było, więc cały czas tam przechodzimy te evenciki, żeby dostać jeden Dragonstone dziennie. E, w sensie chyba za login bonus jest jeden Dragonstone i jeden za misję, więc tak, hmm, jakieś promocje na kupienie tego, tu kolejny, żeby sobie kupić. E, tu jest Dragonstone na... Szczerze mówiąc jeszcze nie odbierałem giftów. Chyba te Dragonstone są w gif-, giftach po prostu za darmo, e, albo do kupienia. Więc, e, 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 no, można sobie wybrać jakąś lepszą postać za niebieski albo za czerwony. I pierwszy raz teraz dodali S T R Gogetę zamiast Tech Cella za wybór za Dragonstone. I jeszcze nie wiadomo czy... Znaczy no pewnie on dostanie ten Go-, Gogeta, pewnie dostanie Extreme Z Awaken, jeszcze o nim nie wiadomo, ale to mówię, to raczej później, e, na końcu tego filmiku to opiszę. Następnie mamy sto dwadzieścia Dragonstone'ów dodanych w misję do chyba pięćsetnego rankingu za levelowanie, więc jeżeli ktoś ma wysoki ranking, to świetnie. Jeżeli ktoś nie ma wysokiego rankingu, to tutaj patrzymy sobie na końcu. Tutaj mamy napisane, że jest exp razy trzy od dwudziestego do końca tego roku, więc expcie jak najwyżej level. No może nie teraz, bo teraz jest troszeczkę inna sprawa, którą wam zaraz pokażę. I, i odbierajcie Dragonstone'y. Teraz jest fajna sprawa, że, tak to już omówiłem, to omówiłem, będzie Dokkan Festival z nowym hitem, którym będzie liderem kategorii Universe sześć oraz Universe Survival Saga. Jest to karta, która będzie bardzo dużo biła i będzie <laughs> miała długi opis. Tam stuny, damage, no wszystko będzie. Defa troszeczkę mało, ale i tak będzie bardzo fajny. I cóż, i to jest taki bajcik troszeczkę przed chyba, yy, z Brolim i Gogetą z filmu, który no pewnie tutaj będzie w styczniu chyba u nas. Jeszcze nie wiadomo jak to wyjdzie, więc no czy samonować czy nie, to ciężko ocenić. Ciekawe czy właśnie, też właśnie dadzą nam jakieś e, promocje. No cóż, no zobaczymy w dwudziestego czwartego u nas ten będzie summon. Na, wydaje mi się, że dadzą jakieś promocje, fajne sklepy czy coś, żeby ludzie po prostu się wrzucili na to. Następnie mamy Extreme Z Awaken już dostępny, Tech Cella i do niego summonik, na którym właśnie chyba zrobię dzisiaj multi-summona.
Chociaż tak jeszcze to myślę nad tym, bo aż tak mnie do niego nie ciągnie, ponieważ już jednego cela mam. Następnie mamy już teraz dostępny World Tournament, który powinienem grać, a nie wam omi-, omówi-, <laughs> omawiać te eventy, ale jakoś aż tak mnie nie ciągnie, chociaż już troszeczkę dzisiaj go pograłem. E, następnie mamy już na stałe zmniejszony staminę o połowę, czyli dwadzieścia pięć zamiast pięćdziesięciu na przykład staminy na L R Goku i L R Freezie. I to jest bardzo fajne i tak powinno już być dawno zrobione. Następnie Universe Survival Saga, tu jakieś evenciki takie, które już wcześniej opisywałem. Jak wpiszecie w Google nazwę tego eventu, w sensie w YouTube'a, to wam wyskoczy, czy mój filmik, czy kogoś innego. Ja właśnie sobie ostatnio nawet swoje sam filmiki nieraz oglądam i wpisuję przykładowo na przykład, e, n-, nazwę eventu i później Dokkan Kosiorski i przeważnie wyskakuje, więc to jest fajne na szybkie znale-, żeby szybko znaleźć to. E, co tu jeszcze takiego ciekawego? Tak jak mówiłem, ten Extreme Z Awaken, no niestety go jeszcze nawet nie zacząłem, więc wam dużo o nim nie powiem, e, bo może tu szybko znajdę, jaka chociaż kategoria jest na niego dobra, bo jest World Tournament odpalony, jest World Tournament i trzeba World Tournament grać, bo jest fajny, bardzo fajny cel w nagrodę, który jest, e, supportem dla Extreme Teamu i to bardzo dobrym, bo Ki plus dwa, atak def trzydzieści procent i jeszcze superklasy odejmuje przeciwnikom, więc bardzo fajnie sobie w World Tournament zagrać. A już wam mówię o tym celu. On jest przeci-, on jest tekiem, czyli no int karty by były dobre, czyli na przykład, e, Potara Team sobie zrobić na int, e, Vegito i już będzie easy raczej. A jeżeli nie, to jeszcze karty z kategorii Future Saga, e, są po prostu dobre na ten event, więc sobie możecie coś takiego skombinować. Czy Future Saga jest dobrą kategorią? No, coś tam znajdziecie, powiem wam szczerze, coś znajdziecie, tym bardziej, że właśnie ostatni, e, Gohan fizyczny, który wjechał na serwer, jest jego liderem. Więc tak się akurat złożyło, że jeżeli chcecie, to, to tak można, więc gift, o Jezu, ile giftów, bo ja World Tournament jeszcze gram i cały czas je dostaję, więc sobie poakceptujemy, zobaczymy, czy dostanę tego Dragon Stone'a, tu jakieś tikety do Z W T, yy, i czy... O, jaka fajna karta, ale świ-, świtaśne. Dobra, tu jakieś wariaty, jest Dragon Stone czerwony do zgarnięcia, właśnie go zgarnęliśmy, a pewnie ten drugi jest do kupienia u Pilafa, ten niebieski, zawsze tak było, że ten niebieski był do kupienia, a czerwony dostajemy za darmo, tylko że to jest chyba dostępne od jutra, czy od razu już jest dostępne? Oj, nie ciebie chciałem kliknąć, no idź stąd, idź stąd.
No, niebieski Dragon Stone trzeba wydać tylko i wyłącznie dwieście piętnaście złotych. No, kto chce, to niech sobie wyda takie pieniążki. Ja sobie sprawdzę tylko tak. Tu mamy czerwony Dragon Stone. Możemy wybrać aż tyle postaci. Każda z tych postaci ma Extreme Z Awaken. Która ma najlepszy, która ma najgorszy. Ciężko określić, bo wszystkie w sumie te E Z A są dobre. Tylko trzeba właśnie stwierdzić, czy do jakiegoś teamu wam się on przyda. Zanim to zrobię, to sobie zobaczymy summony i mamy tak. Póki co mamy ten. Ten jest bardzo fajny summon, już na nim próbowałem chyba dwa multi zrobić, czy jeden nie wyszło. Nie, jeden. Tutaj też jeden chyba robiłem. Hmm, tutaj niby chciałbym tego Int Gogetę, bo go nie mam. Znaczy no, to jest taki... Robię ten multi, bo robię, <laughs> bo mam dużo Dragonstone'ów, ale nie polecam wam tutaj robić multi. Poczekajcie, za cztery dni będzie bardzo fajny summon, nawet w sumie mniej niż cztery dni. Potem też będzie na pewno jakaś fajna celebracja, a teraz po prostu no, chcę sobie zrobić summon, o, i wjeżdża banerowa karta prawdopodobnie z banerowych. Kogo bym chciał z banerowych? No nie wiem, Int Gogetę zawsze szukałem. O, Jaco, od razu na World Tournament bym miał, ale na szczęście go już mam. Ym... No, Vegety też nie mam. Vegety nie mam. <laughs> Raczej go już nigdzie nie, nie, nie dodam do żadnego teamu, ale karta jest dobra. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj padnie. Jest i cel! Mamy dwie banerowe karty, super. Do niego odblokuję sobie ścieżkę. On swojego E Z A ma bardzo fajnego, mi się podoba, więc się przyda. Więc multi nie jest zmarnowane, bo dostaliśmy aż dwie banerowe. Co prawda tutaj, że jest tych banerowych mniej, to jest no... Znaczy jest taka sama szansa jak na każdą inną. O, Trunks Tech. Hmm, on mi tak mało co potrzebny. Int Gogety nadal nie mam, tak jak nie miałem, ale za to sobie na przykład odblokuję mu ścieżkę jedną, a tego będę miał sobie w kolekcji. On ma bardzo fajne nawet y, statystyki. Raczej nigdzie go nie użyję, ale fajnie mieć kolejną kartę. Jako że filmik już ma osiem minut, to myślę, że dam radę jeszcze na szybko jakoś opisać e, te postacie. Tylko nie wiem, czy to jest sens, no bo to, co ja powiem, to powiem, że wszystkie karty są fajne. Dobra, może przejdziemy od os-, nie, tak przejdziemy. Zaczynamy tak. Już ten Dokkan już był tyle razy Extreme Z Awaken przeze mnie opisywany. Po prostu jeden z lepszych pierwszych E Z A, takich konkretnych. Typek ma defa, typek ma atak bardzo duży. Linki może ma średnie, ale i tak daje rady, naprawdę dużo bije. Bardzo dużo ma kategorii, więc no znajdzie wszędzie zastosowanie.
Ja go bardzo często używam, bije bardzo dużo, ma dużo teamów, więc bardzo fajna, dobra karta na wybór. Też od razu, tak jak mówię, w końcu chyba nie zrobiłem tego filmiku, a chciałem taki fajny zrobić, że najważniejsza jest główna karta i jedna kopia. Nie bawcie się tam na przykład, jak macie już trzy kopie w karcie, nie bawcie się, żeby ona była rainbow, tylko zróbcie jakąś inną, fajną i tyle na dwóch albo jednej kopii i tyle. Bo ta ostatnia kopia to mało co daje damage'a. Więc to jest fajna karta, bardzo fajny wybór. Cell teraz jest też bardzo fajnym, bo dostaje immense damage, dostaje troszeczkę więcej ataku defa za orby i odnawia dziesięć procent H P. To jest bardzo fajne. Jeżeli gramy kartą, mm, kategorią Androids, to polecam, polecam bardzo, bardzo polecam tego Cella mieć. W Resurrection Warrior też znajdzie zastosowanie, Full Power chyba też. No i tu mamy dwie osobne kategorie, których jeszcze nie mamy, ale ogólnie bardzo, bardzo, bardzo daje radę. I ja już czekam, bo go wylosowałem, drugą, znaczy pierwszą kopię, więc bardzo czekam, aż sobie go zrobię. Oj kurczę, aż mi dzisiaj oddechu brakuje, tak chcę to szybko wszystko omówić. Mint Gohan ostatnio dostał Eza, mało ma troszeczkę defa, co mi się średnio podoba, ale łatwo łapie ki i dosyć bi-, dużo bije, tylko że ma bardzo mało kategorii, bo go tylko w Hybrid Saiyan albo w Int Teamie użyjemy, czyli no, nie polecam, szczerze mówiąc nie polecam. E, hmm, kurczę, serio, powtarzam filmik, który już wcześniej robiłem, ale chcę, żeby to każdy już wiedział, krótko, nie szukam żadnych filmików, tylko tu będzie miał dobrą odpowiedź. Ten E Z A też nie jest zły, bo nawet jeżeli zobaczymy, że atak jest podobny, tu jest sto dwadzieścia, tu jest sto dwadzieścia, to samo, to, że on dostaje piętnasty super atak, dostaje statystyki na plus, to mu zwiększa, ale też bym go tak bardzo nie polecał używać, bo też ma mało kategorii dosyć takich konkretnych i aż tyle mu się E Z A nie zmienił. Następnie mamy Broly'ego, który jest na przykład dobry na World Tournament i głównie w sumie tylko tam. Nie możemy go używać razem z L R-ką, więc raczej nie warto, ale i tak bardzo fajnie karta się zmienia, atak def osiemdziesiąt procent, bije wszystkich na Supreme Damage, spory damage może wykręcić i jest bardzo w porządku. No, czy warto, to już sami zdecydujcie. Tego może na końcu. Następnie mamy takiego supporta fajnego, który też no dużo bić nie będzie, bo to jest w końcu taki ala support, ale fajnie go zrobili w miarę, że ach, jak ma powyżej osiemdziesiąt procent H P, to daje tyle samo ataku def co wcześniej. Tylko że jeżeli ma poniżej, to też daje trzydzieści procent, to jest spoko sprawą. Jakieś tam kategorie są, ale raczej się go tak chyba specjalnie nie używa. Immense damage, więc troszeczkę mu podbije się ten damage, ale no nie będzie raczej szału robił, też tak średnio polecam. Następnie mamy Vegetę, który już jest teraz nawet bez E Z A bardzo dobrym tankiem, bo osiemdziesiąt procent redukcji obrażeń na siedem tur to jest bardzo dużo, jeszcze ma dużą szansę na stuna. On będzie miał immense damage, czyli mu się ten damage zwiększy. Następnie będzie miał fajny leader skill w ogóle.
Aż dziewięćdziesiąt procent ataku, chyba wszystkie inne te karty miały na przykład siedemdziesiąt procent, a on aż dziewięćdziesiąt procent. I będzie miał immense damage, będzie miał e, na dziesięć tur te osiemdziesiąt procent ataku otrzymywanych mniej. I atak sto dwadzieścia procent tylko jeżeli przeciwnik jest zestunowany, czyli jeżeli da, na przykład dajemy mu additional, a polecam to zrobić, bo jest większa szansa na stuna. Więc jeżeli wjedzie stun, wjedzie additional, to ten drugi będzie atak za bardzo, bardzo dużo, ale to się rzadko zdarza. Ogólnie karta też mało kategorii, ale dobra do tankowania na tych i na innych eventach. E, następnie zostały nam dwie ostatnie karty, a Gogeta, którego teraz można wybrać zamiast Cela za kamyczek. W sumie mogłem Cela pominąć, bo go nie można <laughs> wybrać za kamyk. No ale Gogeta, który prawdopodobnie też dostanie Extreme Z Awaken i na pewno będzie kozakiem. Chyba, chyba go też tutaj wybiorę, jako że ten Int Gogeta mi nigdy nie wypadnie, to może chociaż tego sobie na jednej kopii wbiję. Nie wiem, szczerze mówiąc, mamy dwie kozackie postacie na końcu. Czyli Beerus Tech, który jak wjechał jego Dokkan Extreme Z Awaken, to było wow, ile on bije, o matko, co się dzieje i tak serio jest. Atak def osiemdziesiąt procent na start tury i dodatkowe czterdzieści procent po otrzymaniu ataku i tam rage'uje poniżej czterdziestu procent H P, czyli bardzo dobra postać, immense damage. O, co on tu ma? Mm. E, tak, te czterdzieści procent ataku jest liczone tak jakby oddzielnie, czyli on łącznie będzie miał aż sto pięćdziesiąt dwa procent ataku więcej. Statystyki też ma bardzo spoko, bo z hidden potencjału te wszystkie postacie dużo dostają, więc jeżeli właśnie mamy w nich dużo hidden, to one dużo, dużo biją. I cóż, i ta jego przemiana też będzie troszeczkę wzmocniona i bardzo fajna, więc no po prostu wow, będzie wow. I ostatnia karta, która też również bardzo dużo się zmieniła, bardzo dużo bije. Kurczę, ja World Tournament powinienem grać, a nie opisywać. Dobra, lecimy. Ym... A, o, jakie fajne. Zwiększyli mu atak def na stałe i guarduje wszystkie ataki oraz ma średnią szansę na unik przeciwnika tylko przez jedną turę i przez cztery tury atak plus czterdzieści procent, kiedy ma guarda ak- aktywowanego. I to się liczy też oddzielnie, czyli aż sto trzydzieści osiem atak, procent ataku więcej. I to tak dużo nie wygląda nimi, niby, ale on naprawdę bardzo dużo bije. I jak widziałem screeny, filmiki, możecie sobie na YouTube'a wpisać jakieś testy tego Janemby i on naprawdę robi damage. On naprawdę jest dużo lepszy niż S T R wersja jego. Więc jeżeli nie macie S T R, to możecie pomyśleć, czy może właśnie warto wybrać na niego kamień. No i tyle, już nie przedłużając, wracam do World Tournamentu. I grajcie World Tournament, grajcie wszystko i trzymajcie się, elo.